No, mamy 52.
A w styczniu miałeś 146. A Miłosz? Zobaczymy, ile ma Miłosz wzrostu. Na TikToku dużo osób mu pisze, ale on wyrósł. Jaki on duży się zrobił. Oglądałam go 3 lata temu, był wtedy taki mały, taki kid. Nie wstawaj.
O słabo, nie, ja muszę tak bardziej tego.
No. Ale wyprostuj się.
Wyprostałem się.
Odejdź.
No. Mila, odsuń się.
Au!
A weź odwrotnie, Kasia, nie może od tego, od zera tam?
82.
Ile?
Ile?
1,82 m.
<laughs> No, to tata
To dużo czy mało?
1,80 m?
ma 1,85 m.
3 albo 4 mam. Poczekaj, wyłącz.
Wiem, tata, że to oglądasz, więc miłego oglądania! Życzy Marcel Mazur. Marcel Mazur. Życzy Marcel Mazur. Dziękuję.
No fajnie, jest spokojnie.
Nie dam rady.
Dobra, samolot, dawaj.
Sami!
Dawaj, 3, 4.
Bo nie zgnieść muszę.
<laughs> Jak krzyknąłeś w locie! A!
Ile ma? A, 210, to jest duży. Z Marcelem sobie oglądamy różne, różne domy i zobacz, który nam się styl podoba domów, gdybyśmy może mieli kiedyś w przeszłości dom. Nie, obecnie nic nie planujemy, ale taki styl nam się, no to już jest willa, to już jest wypasione.
No. To ale to willa jest droga, więc ciężko. Nie zrealizuje się takiego czegoś.
I zaraz mu się dostanie opierdziel. A ja przyjechałem, bo chcę, żeby wypróbował takie kijki do hokeja. Gdzie ty byłeś?
Maku.
A za 10 minut jest obiad.
No i idę.
I pójdziesz, byłeś w maku i zjesz obiad.
No tak, bo ja jestem dalej głodny.
Wiesz, co przyniosłem?
No potem Nie teraz.
Przetestujemy? Dlaczego?
No bo mi zamarzają ręce.
Boję się tylko, że one mogą się jakoś, nie wiem, czy to połamać. Generalnie chodzi mi o to, żeby na skateparku grali właśnie, jeżdżąc na hulajnodze, grali w takiego hokeja. To jest za lekkie, widzisz, to będzie zwiewało.
Myślę, że O co chodzi?
Proszę.
A! O tym co telefon mówił.
Nie, to nie, no. I czy dasz radę tak, żeby się nie właśnie.
A to tak na hulajnoga!
Żeby się nie Tak, żeby się nie odpychać. Tylko jeździcie tak jak w Bełchatowie. Nie no.
Piłem.
Na razie chcę zobaczyć, czy to się da. O! No, czy to...
No ale tak z jedną ręką to...
Ale to nie poleci chyba. A. Trzeba było to jakoś obciążyć albo...
A masz tam okrągłą?
Ona taka troszeczkę piłeczka.
Mam. Ale okrągła będzie go... Nie wiem czy...
Okrągła będzie lepsza, no bo...
Chyba będzie lepsza, bo to się tak jeszcze się tak okrąży.
To jest na lodzie, a to się...
Tak?
Ja taką grałem na tym, w szkole takiego u nich hokeja.
Nie no, ale trzeba się odpychać.
Że trzeba, no to dobra, to można.
Da się normalnie.
A ja mam 6 takich kijków.
Tak, żeby celować kogoś tak w tyłek.
A, to super.
I drużynowo, 3 na 3, tak.
Ale co, bramki z czego? To był zły pomysł.
Dobra, a spróbujcie bez tego. Bez hulajnóg.
Nie! Gazi! Tutaj nie ma zasad. Ale ci w buta wjechałem.
Pokaż jeszcze raz.
Ja tata robimy wyzwania. Mama i ten, i ja potem. Trzy.
A nie, a później ja, dobra? Jeszcze ja.
Okej.
Ja to bym się złamał. Nie złamał. Ja to nawet bym do połowy nie ten.
A to wygląda, jakby mama się tak...
Dobra, dawaj się, zadajemy sobie. Dobra, teraz Marci musi powtórzyć i później ja.
Znaczy, świeca.
Zaliczone i teraz ja, Marci. Sorry, weź odejdź.
Teraz
Co?
Za bardzo daleko.
tam za bardzo idziesz, musisz bardziej prosto.
Tak.
O.
Marcel, co robisz?
Dobra, o tak.
A dlaczego ja nie mogę brać udziału w tym konkursie?
Bo jesteś na grubo. No Milo, bo nie dam rady.
Bo co jestem?
Dobra.
Bo co jestem?
Poczekaj, zadaję teraz.
Najgrubszy? To chciałeś powiedzieć, że jestem najgrubszy?
Nie, nie jesteś... Dobra, patrz się na mnie. Tak. Tak sobie siedzimy i
Sobie jeszcze siedzimy.
leżymy.
No dobra.
A świecą.
Nie, leżenie.
Nie na raz.
Dobra.
No nie możesz usiąść na tym, to musisz na ziemi usiąść.
Ale jak to?
No na ziemi. No patrz, nie możesz. Bardziej nogi.
Że tak się...
Marcel,
Nie na
Nogi musisz
mama.
nogach, tylko musisz nogi mieć na ten.
rozszerzyć. Nie, w drugą stronę, no.
Na zewnątrz.
Tak?
Tak.
No, tylko żebyś się nie złamał.
No właśnie.
Marcel, odsuń się.
Marcel, weź się tak powoli obciągaj do tyłu.
<laughs>
Nie!
Marcel!
Nie mogę.
Ale bo ja pęknę! Mama, ale proszę cię, bo ja serio.
Nie, bo jak czujesz, to nie, bo sobie zrobisz krzywdę.
No ja nie czuję.
Czujesz, że nie możesz, to
Po prostu tę konkurencję przy...
Ja tak nie mogę.
ci pokażę, jak to robisz.
Nie, ale zrobię. Mama, ale proszę mnie tylko tak trzymać, dobra?
Nie, nie, Miłosz,
Ale
Nie, miło.
jak czujesz, że nie możesz, to nie.
powoli, ale powoli, powoli. Dalej, mama, i jak będę czuł, że już pęknę, to...
To wtedy ci powiem.
<laughs> To pękniesz.
Trzymaj, nie?
Za kaptur go trzymaj.
No. Nie dam rady, nie dam rady.
<laughs>
Ale to serio ciężkie.
To teraz
Nie.
Dla mnie.
patrz na swoją mother.
Bo on mi się wygina to wszystko.
A nie.
Na luzie.
Ciekawe, co ja niby teraz mogę zadać.
Że tak zrobić? No? Dobra, Marcel teraz.
No tak.
Ty wziąłeś tak.
Weź po turecku usiądź. Dobrze, i tą nogę, dobrze, i tą nogę idziesz, bierzesz do góry. No właśnie, a kolano i to idzie w dół. Nie, a to jest o.
Tak?
A teraz to musisz założyć tu.
Ale gdzie? A ty nie masz założonej.
No.
Jest, prawie masz. <laughs> Ojej, o kurczę, jak to wygiąć? <laughs> Dobra, Mila mówi, ale to jest śmieszne, nie...
Prawa noga na lewą pachwinę tu.
A teraz posłuchaj. A druga noga...
Lewa noga.
<laughs> A druga noga...
A mama, a weź mi ją.
<laughs> Marcel, weź mi tą nogę.
<laughs>
Od razu mi się kawał przypomniał o domu publicznym.
No i weźmiesz w ogóle?
Mama, mama, proszę, weź mi tę nogę nałóż,
No ale
Ale jak ja
błagam cię.
nie wygniesz.
się nie wygnę.
Dawaj, dawaj.
<laughs>
Dawaj, dawaj, patrz, no mama, dawaj, mama, dawaj.
Złamę ci nogę, nie. Nie, na siłę nie, Miłosz, bo złamiesz, bo ci strzeli coś w kolanie.
Dobrze, po turecku jest tak. No i to jest, powiedzmy, że proste. A tu chodzi o to, że ta noga idzie tutaj, ale problemem jest to, że ta noga musi iść na górę.
Musi iść na górę.
Ale to jest niemożliwe.
No widzisz, jak mama zrobiła.
Mama ma jakieś cheaty.
Lewa pachwina.
No super, że mi powiedziałaś.
Lewa noga, prawa pachwina.
O, tak, <laughs> tak, żeby były nogi. <laughs> Nie wiem.
Ale jakim cudem mama tak tu ten, tak?
Ale wiesz co, to jest może budowa.
I jak napisałem tak, no bo dziewczyny mają inaczej.
Inaczej być może, tak.
No patrz, no.
Tata! Tata!
No tak, mniej więcej tak.
Nie no, nie no.
Ale mama sobie położyła po prostu tutaj.
No właśnie, to się nie liczy.
Marcel gra w jakąś grę, która jest teraz gdzieś tam popularna.
Nie nakliknęło mi się takie specjalne ręce, ale to bardzo szybko.
Dobra, idziemy, bo Marcel idzie do swojej przyjaciółki. Dawaj, ubieraj się.
To bardzo szybko leciało. Ale strasznie szybko to było.
Przyszedłem do pracy, żeby w końcu wziąć się za przygotowanie studia pod kątem muzycznym. Podłączyłem sobie wszystko, tylko wziąłem laptopa, wszystko fajnie, super, ale niestety nie wziąłem ładowarki i nie mam jak pracować. A Kasia idzie z sąsiadami pochodzić troszeczkę, no i przy okazji mi podrzuci zasilacz. Dobra, udało mi się to wszystko podłączyć. Teraz znalazłem muzykę, którą Marcel śpiewa ostatnio cały czas. No i chcę zrobić coś w stylu karaoke, przygotować pod to. Nie wiem, co z tego będzie, no ale dobra, trzeba się wziąć po prostu za to. Nie wiem, czy mówiłem, witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Czy to mówiłem, czy też nie? Już kończymy w zasadzie dzień. Zaraz. Raz. Echo.